Taki krótki apel odnośnie LGBT i całej tej sytuacji, jaka obecnie się rozgrywa w naszym państwie. Ja próbuję się zdestabilizować właśnie cały porządek za pomocą tej, no, rozwydrzonej tęczowej gównażerii. Te całe właśnie bojówki tęczowe, które napadają w ogóle na osoby, które nie podzielają ich zwichrowanych, zboczonych poglądów, tak jak na przykład ten chłopaczek, ten zniewieściały Margot, Michał, czy jak mu tam, który właśnie napadł na pro-liferów, nie? Tam za pomocą innych właśnie tych śmiesznych smerfów próbowali obalić jednego gościa z tego organizacji pro-life, właśnie rzucając się na niego we trzech, w czterech właściwie, no bo sobie nie mogli poradzić, bo to takie piździki, nie? No to jak z takim, no, dobrze zbudowanym mężczyzną mieli problem, nie? To i tak, że on się hamował, nie? Powiedział, jak ma się zachować, nie? No ja bym sobie nie pozwolił na takie wybryki, żeby mi taka pizda pokroju właśnie tego rozwydrzonego, no, chłopaczka sobie tam podskakiwał do mnie tymi swoimi i chudymi szczeblami wymachiwał po prostu. Jakbym mu odwinął, to by się bo odleciał, to by się zawinął, aż by mu było widać. No <laughs> właśnie, czy coś by było tam widać. No, ale tak, no takie właśnie rozboje i do których się doprowadził, no to spowodowały, że został według prawa no, skazany na pobyt w więzieniu, ale oczywiście wybuchły protesty, nie? No przecież wspierane przez celebrytów i nawet przez słynną noblistkę Olgę Tokarczuk, nie? Która właśnie z tymi swoimi pięknymi, murzyńskimi dredami próbuje nam coś, nie wiem, przekazać, nie wiem, że nie wiem, wstydzi się, że jest biała? Czy utożsamia się z mniejszością afrykańską? No tak mi się wydaje, nie? No ale właśnie tu w obronie tego właśnie tej takiej chuliganerii po prostu, no to ja nie wiem, no po prostu i jeszcze Michałek po prostu znieważył właśnie tutaj głowy państwa, nie? Pana ministra Zbigniewa Ziobro, wyzywając go właśnie, bo wszędzie te banery Ziobro, ty, cytuję właśnie, Ziobro, ty kurwo jebana. Przestań mi tu aktywistów prześladować. Tak, a teraz nasz Michałek, który wyszedł, a miał siedzieć jeszcze, no to sobie napisał, że teraz ty Polsko, ty chuju, i to z błędem jeszcze ortograficznym, no, ty chuju, ty przestań mi tu Margota prześladować. No to już jest całkiem, to jest psychiatryk jakiś, no. Jeszcze oni im przytakują, że do boju kochana, do boju kochana. No to jest wariatkowo normalnie. No, jeszcze noblistka, no wyobraźcie sobie, to ja dla pani noblistki Olgi mam teraz taki przekaz. Będzie brzmiał mniej więcej tak, skoro ona broni no, takie zachowania, no to ja powiem tak. Droga Olgo. Olgo! Ty kurwo jebana. Przestań mi tu Polaków prześladować. Tak. I katolików. Może raczej ty przygłupia cipo. Tak ci muszę powiedzieć. Wiem, za co tego Nobla dostali. No, za szkalowanie Polski i Polaków. Nie? Przecież Polacy to kolonizatorzy innych <laughs> krajów. To by tak Amerykanie. To pewnie nie Amerykanie, tylko Polacy najeżdżali na Amerykę Północną, na Australię. No tak. <clears throat> Tak to mniej więcej wygląda. Miałem się już nie mieszać w politykę, ale nie mogę tego tak zostawić, jak widzę, co się <laughs> wyprawia. No. Co się po prostu odpierdala centralnie w tym kraju przez właśnie tą opozycję i całą tą bandę, mafię, tą gang, bang, mafię LGBT. Na czele z całą śmietanką tych szurniętych dosłownie celebrytów.
Z panią noblistką oczywiście. <clears throat> Tak, w obronie rozbestwionego chuligana, który niszczy ciężarówki, cudze mienie i on ma za to nie odpowiadać, bo to jest LGBT, bo on jest świrnięto, on jest męsko-żeński, pierdolnięty gdzieś na umyśle i on ma specjalne prawa, nie? No, tutaj on może... Tak, on wszystko on może wyzywać i to jest, wszystko to jest, u nich to jest wolność słowa, a u mnie to będzie oczywiście hejt, czy mowa nienawiści. Oczywiście możecie to udostępnić, to co powiedziałem o naszej wybitnej noblistce, chociaż wolałbym nie, bo nie chciałbym mieć kłopotów, no. No tak. Bo to przecież słynna, wybitna noblistka. Tak. No to tyle.